Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Witam serdecznie. A w dzisiejszym odcinku ponownie przyszła pora na przegląd wojsk na Pomorzu. Dzisiaj na tapet weźmiemy kozaków. W związku z tym jest ze mną Krzysztof Zdunkowski, prezes Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych Tempora Militum, w środowisku znany jako Zdunek. Cześć.
Witam serdecznie.
Zanim przejdziemy sobie do głównego tematu, to chciałbym tylko dopowiedzieć, że Tempora Militum to stosunkowo nowa nazwa stowarzyszenia, wcześniej zaś nazywali się inaczej i możecie ich kojarzyć jako Pułk Czarnieckiego. Kozacy na Pomorzu to chyba dosyć mało znany temat. Krzysiu, zatem zacznijmy od początku. Skąd kozacy tutaj się wzięli?
Kozacy na Pomorzu brali się w różnych czasach i w różnych momentach i z różnych powodów, ale myślę, że jeden z ciekawszych elementów, które warto tutaj poruszyć, bo akcja była dużo bardziej zorganizowana i miała źródła też u naszego króla Władysława czwartego. To był okres, kiedy no, mieliśmy takie mało spokojne stosunki ze Szwedami i ściągnął z okrainy, z tych terenów okrajających Polskę w tamtym czasie kozaków, po to, żeby zbudowali czajki i żeby walczyli ze Szwedami. Mimo tego, że to była dosyć duża taka różnica, że tak powiem, stylu walki i tego, tego wszystkiego, bo Szwedzi oczywiście wielkie okręty, a kozacy takie małe czajki, które były no, bardzo specyficzne, bym powiedział, że w tamtych czasach, kiedy Szwedzi zobaczyli te małe okręty w, w czasie tych walk, to pewnie zaczęli się śmiać, no ale później jak okazało się, że w tych małych okrętach są dobrze wyszkoleni, bardzo doświadczeni ludzie, którzy wiedzą, jak tymi czajkami walczyć, bardzo zwrotnymi, bardzo dynamicznymi, szybkimi, no to myślę, że Szwedom już wtedy mina zrzedła.
Skoro w taki specyficzny sposób król angażuje kozaków tutaj na Pomorzu, to czy można powiedzieć, że to jest rodzaj wojska najemnego?
Kozacy byli nasi, że tak to ujmę. W sytuacji, kiedy kozacy byli ściągnięci na Pomorze, to też oczywiście byli opłacani dodatkowo. Po całej tej sytuacji, która była ze Szwedami, bo ona też się skończyła dosyć szybko, wszystkie zobowiązania wobec Rzeczypospolitej dla tych kozaków, którzy brali udział właśnie w tych działaniach, zostały anulowane, więc, że tak powiem, byli po tym wszystkim wolnymi ludźmi.
Czy te oddziały kozackie to były wojska jednolite, czy w jakiś sposób zróżnicowane?
Tam, gdzie właściwie te formacje się tworzyły, można było podzielić na czerń kozacką, kozaków oraz kozaków rejestrowych. Czerń kozacka to było takie chłopstwo trochę i oni nie zawsze się lubili z kozakami, z tym bardziej z kozakami rejestrowymi, bo po prostu była różnica w kwestii zamożności i kwestii uzbrojenia. Trzeba pamiętać o tym, że kozacy rejestrowi byli naprawdę bardzo w tych założeniach tutaj w Polsce, bo brali udział w bardzo dużej ilości bitew potyczek, które były w Polsce i które były w okolicy tych właśnie naszych tutaj rejonów. Bardzo często właśnie bronili Polaków w różnych sytuacjach albo po prostu w czasie walk właśnie walczyli ramię w ramię z Polakami.
Kozacy mieli uprzykrzać życie Szwedom na Pomorzu. Wspomniałeś coś, że wykorzystywali czajki. Czy mógłbyś rozwinąć troszeczkę ten wątek?
Problem był taki, że nasza flota była na tyle mała, że naprawdę bardzo potężna flota szwedzka by naszą flotę po prostu zmiotła. No i teraz chodziło o to, żeby znaleźć coś, co będzie Może trochę zaskakujące, ale coś innego. Władysław czwarty miał okazję widzieć kozaków w czasie właśnie walk na czajkach i jego dowódcy też to widzieli w różnych oczywiście bitwach, potyczkach, między innymi przeciw Turkom. No doszedł do wniosku, że może się udać. Małym kosztem tak naprawdę, bo te czajki były dużo tańsze niż budowanie wielkich okrętów. Myślał, że uda się po prostu tych Szwedów tam jak nie pokonać, to przynajmniej tyle podziałać, że się wkurzą i zerwą pokój.
Czy mógłbyś nam wyjaśnić, jak wygląda taka czajka, jak się używa takiego okrętu?
Zanim powiem właśnie o kwestii wielkości, długości i tak dalej, to powiem inną ciekawą rzecz, bo zdarzało się, że trzeba było z jednej rzeki na drugą przetransportować, no ale nie było ani dźwigów, nie było tego typu rzeczy, takich technologii, więc czajkę trzeba było jakoś ogarnąć. Sposób był dosyć prosty, ta łódź była toczona po prostu na takich belkach. To już trochę mówi, jeżeli mogli zrobić to ludzie. Tak, to już mówi, że to nie jest taka duża rzecz jak ta czajka. Jeżeli chodzi o, o kwestię wielkości i długości, bo czajki potrafiły mieć różne wielkości, długość od powiedzmy, nie wiem, piętnastu metrów do nawet chyba trzydziestu metrów, jak pamiętam. Zanurzenie koło półtorej metra i jeszcze metr mniej więcej nad wodą wystawała łódź, która płynęła. Na takich łodziach, w zależności też od wielkości, pływało od trzydziestu do, do pewnie stu, stu pięćdziesięciu osób. trzydzieści osób to nie jest duża łódź, no. To jest, to jest naprawdę łódeczka.
Z twojego opisu domniemam, że to łódź raczej przybrzeżna i śródlądowa, choć pojawia się pytanie, czy na otwartym morzu też taka konstrukcja się sprawdzała.
Te czajki no, miały bardzo dużą stabilność tak naprawdę. Oni jeszcze często oplatali te brzegi trzciną, jakimiś trawami i tak dalej, bo to też powodowało to właśnie, że w jakichś takich cięższych sytuacjach pogodowych one były stabilniejsze. Zdarzały się sytuacje w historii, że na otwartym morzu pływali, walczyli i też sobie bardzo dobrze dawali radę.
Teraz pora przejść do ich uzbrojenia i umundurowania.
Kozacy tak naprawdę wyglądali dosyć podobnie do polskiej szlachty, do hajduków, do piechoty wybranieckiej. Tak naprawdę różnic nie było dużych, nie było jednolitego mundurowania, nie było jednolitych kolorów. To wszystko w zależności od tego, jakie oddziały, jakie okresy, w jakie, jakie tak naprawdę wojska, jakiego typu w dany, w danym momencie i tak naprawdę jak się formowali, więc są charakterystyczne, ale nie takie, że jednoznacznie można byłoby powiedzieć, że na przykład, nie wiem, widzimy jakiś obraz z epoki, gdzie, na którym przedstawione jest faktycznie wojsko w pełni ubrane, z czapami, z wszystkim i powiemy, że to na pewno są kozacy, bo to, to nie do końca tak wyglądało. Oczywiście są rzeczy, które ja bym powiedział, że tak z mojej perspektywy twórcy historycznego, że kozacy, no chyba najbardziej taka podstawowa rzecz to jest żupan, czyli to też będzie dosyć specyficzne, bo żupan według nomenklatury to jest suknia męska spodnia. W naszym kolorze są piaskowe, czyli dobry kolor, na stepach się łatwo było schować gdzieś tam na jakichś właśnie piaskach, wydmach, bagnach, to ten kolor dosyć dobrze się krył. Więc różne działania rekonstrukcyjne wiemy, że to się sprawdza, bo czasami ktoś gdzieś tam nawet w zwykłych krzakach gdzieś tam przykucnie z bronią, to naprawdę go nie widać. Inna sprawa, że te ciuchy też przez lata oczywiście się brudzą. Oni w tamtych czasach nie prali tych rzeczy, więc my też nie pierzemy i chcemy właśnie, żeby ten proch czarny, ten zapach czarnego prochu w tych ciuchach, pot, czasami też i krew, bo jakieś tam palce pobijane, różne rzeczy też się dzieją, no to była część tak naprawdę tego wojska i I też właśnie chcemy, żeby nasza interpretacja tego wojska, tych oddziałów była właśnie taka jak najbardziej realistyczna. Brudna, doświadczona. Widać, że ci ludzie byli po prostu doświadczeni. Nie jedną bitwę, nie jedną walkę. Nie zawsze wygrali, ale przede wszystkim przeżyli.
No tak, tu zgadzam się zdecydowanie, że to niesamowity walor, że wasze ubrania nabierają doświadczenia wraz z wami, tak jak kiedyś miało to miejsce faktycznie na polach bitew. Niemniej jednak, czy moglibyśmy w tym całym stroju odnaleźć coś jeszcze bardzo charakterystycznego?
Właśnie najbardziej podstawowe rzeczy, czyli żupan, czyli ta suknia męska spodnia, ferezja, czyli suknia męska wierzchnia, to one zazwyczaj w oddziale były albo takie same, albo zbliżone. Często różniły się właśnie spodnie, koszule, buty, czapy też raczej, ale czapa na przykład akurat ma kawałek wełny, więc ta czapa była szyta z, ze ścinków z żupanu, który, z którego się szyło, więc czapa akurat mogła być podobna, no ale różnie tam potrafiło być z, z futrem, bo, bo potrafili mieć futro z barana, z lisa też, ale rzadziej, potrafili mieć oczywiście z jakichś tam zwierząt bojowych, z wilka, z niedźwiedzia i tak dalej, więc to na przykład to są takie drobne różnice, no ale jak się stanie oddział, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści czy sto osób, no na takie szczegóły się nie będzie, nie będzie patrzeć. Ja jestem zdania, że jeśli chodzi o kozaków, ważniejsze jest ich uzbrojenie. I wbrew temu, to ja pamiętam jeszcze ze szkoły, z historii, że kozacy to byli biedni, byli słabo wyposażeni i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem czemu, czemu takie rzeczy były pisane, wyprowadzam z błędu. Kozacy byli bardzo dobrze uzbrojeni, byli bardzo dobrze przeszkoleni w tej broni palnej przede wszystkim, bo to jest najważniejsze tak naprawdę w tamtym czasie broń palna. W tej broni palnej mieli dużo, mieli po kilka egzemplarzy na różnych wyprawach. E, oczywiście nie tylko, nie tylko tam, nie wiem, arkebuzy czy muszkiety, ale też organki, też armata, różne falkonety właśnie na, na czajkach, których już wcześniej wspomniałem. E, broń palna, ta siła ognia musiała, musiała być duża, siła ognia była najważniejsza. Oczywiście kozacy mieli dodatkowo jakąś taką broń e, przyboczną, no ale właśnie, bo bardzo często się kojarzy, że w tamtych czasach szabla, ale nie do końca szabla i nie zawsze szabla i nie każdy szabla, bo kozacy po pierwsze potrafili mieć krótsze szable, bo to była broń taka ostateczna. Potrafili mieć szable, jakieś tam toporki, nadziaczki. Toporek jest fajny, bo oprócz tego, że jak, jak będzie potrzeba jakiegoś Szweda czy Turka usiec, no to jeszcze można jakieś drewno porąbać i jakieś tam chaszcze po, po, porozwalać do, do, do jakichś różnych innych działań, więc to toporek będzie lepszy od szabli. To życie żołnierza to nie było tylko, tylko czas bitwy, ale czas tego wszystkiego, co było poza bitwą, czyli te wszystkie przemarsze, przeżycia, obozowanie, polowanie, przygotowywanie jedzenia.
Czyli w sumie trochę tej broni posiadali, ale użyłeś takiego określenia, że szabla kozacka była krótsza. Ja w sumie krótsza od czego? W jakim odniesieniu? Mógłbyś sprecyzować?
Krótsza do tego, co jest znane w filmach, serialach, książkach, opisach czy w muzeach. Nasze, nasze szable, te takie polskie, że teraz nazywana czarną szablą, szablą husarską, ona miała około, pewnie głównie około dziewięćdziesiąt centymetrów. Te szable kozackie potrafiły być krótsze o dwadzieścia trzydzieści centymetrów nawet.
To skoro już tyle wiemy, to może byśmy przybliżyli sobie ich sposób walki.
Kozacy też mieli te na, na łodziach mieli falkonety, które miały też opcję dodatkowo, żeby oprócz tego, że sama łódź jest mocno skrętna, czyli już łatwiej jest tam się odwrócić tak, żeby wycelować, to jeszcze dodatkowo falkonety, które po prostu też były ruchome i poz-, pozwalały na to, żeby bardziej celować, więc, więc ja się tak domyślam, że, że właśnie przy tej zwinności, przy tym, jaką tą broń mieli, taktyka była taka, że po prostu podpływali bliżej i walili wszystkiego, co mieli. No. A mieli taką możliwość, bo, bo mówię, one były bardzo zwrotne, bardzo szybkie i, i zanim galeon się odwróci, to czajka pewnie trzy razy zdążyła płynąć taki statek. No.
Być może zwinność, którą uzyskiwały te łodzie, pomagała w abordażach na inne okręty.
Bo udało im się właśnie w tej walce na Bałtyku jeden ze szwedzkich okrętów zdobyć, pełen, który był naprawdę wypchany wszystkim, więc myślę, że też mieli opcję do tego, żeby abordować takie statki, ale to raczej nie było główne założenie, bo, bo przede wszystkim czajki były niskie. I teraz jeżeli mam niską czajkę, to, to co trzeba zrobić do tego, żeby szło zrobić abordaż na dużo wyższy okręt? Albo większość załogi musiała być w jakiś sposób ostrzelona, albo musieli się poddać. Można sobie wyobrazić, oni się tam próbują wspinać do góry, no a od góry jest przeciwnik i po prostu jak do kaczek albo strzela, albo nawet właśnie z jakiejś tam broni białej albo, albo drzewcowej po prostu gdzieś tam kąsa takiego kozaka, który by się spinał.
A kiedy kozacy operują na lądzie, to czy mają też jakieś specyficzne taktyki?
Kozacy zostali przez nas wybrani, bo byli bardzo ciekawi, bardzo dużo różnych ciekawych rzeczy, bo to oczywiście czajki tutaj na Pomorzu bezpośrednim efektem było bardzo ciekawym to, co się tam działo, ale kozacy bardzo dobrze walczyli, kiedy były bagna, kiedy był brud, kiedy była zła pogoda. Kozacy jak się zabunkrowali ze swoimi wozami taborowymi, to w historii, z tego co przynajmniej ja dotarłem, to tylko dwa razy udało się takich kozaków, którzy się zabunkrowali właśnie z wozami, tylko dwa razy udało się rozbić właśnie coś takiego. I oczywiście przez polską husarię mamy wóz taborowy i wtedy się śmialiśmy, że następna kwestia po wozie taborowym, następna rzecz właśnie to czajka, no ale już teraz coraz bardziej gdzieś tam w głowie się układa to, że, że może faktycznie ta czajka powstanie.
To trzymam kciuki, że marzenie dotyczące czajki uda się zrealizować. Poza anteną powiedziałeś mi, że nie tylko typowe rekonstrukcje bitwy historyczne urządzacie, ale również przygotowujecie całą masę różnego rodzaju atrakcji. A zatem gdzie można z nich skorzystać, gdzie można Was zobaczyć?
W najbliższym czasie można nas zobaczyć dwudziestego piątego maja. Wejherowo, ulica Wałowa trzynaście A. Będziemy pokazywali rzemiosła.
Niniejszym przyszła pora, aby zakończyć ten odcinek. Moim gościem był Krzysztof Zdunek-Zdunkowski, prezes Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych Tempora Militum.
Dziękuję i do zobaczenia.
Dołączam się do zaproszeń. Zapraszam na przepyszne gofry. Na dzisiaj to wszystko i słyszymy się za tydzień w kolejnych Szumistoriach. A, pamiętajcie, w czwartki o dwudziestej pierwszej trzydzieści gra się. Zapraszam serdecznie. Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.